Cześć, tu Bartek z Road Racing. Nietypowy rower dzisiaj na kanale Road Racing. Rower chińskiego producenta Engwe Engine X. 250-watowy składak z silnikiem w piaście. A mam okazję Was zaprosić na krótkie zwiedzanie mojego miasta, Bolesławca, przy okazji przejażdżki na tym Engwe. Pojeździmy trochę po mieście, pojedziemy trochę w teren. Rower nietypowy na kanale, ale elektryki to już były, z tym, że były to elektryki zupełnie inne. Był to Scott, był to Specialized, elektryki o dużo bardziej zaawansowanej technice. No nie ukrywajmy, że rower za 1300 dolarów będzie miał technologię rowerów za 35 tysięcy złotych, czy tam 30. Jest to prostszy rower, ale jest no, nadający się do jazdy, krótko mówiąc. Szczegóły i jakby analiza techniczna tego roweru w następnym ujęciu. Natomiast no to, co widzicie, to jest aluminiowa, potężna dosyć rama, przekład czterocalowe koła, czterocalowe opony, przepraszam, 20-calowe koła, opony z bieżnikiem, radzące sobie w terenie całkiem dzielnie. Są to opony chińskiego producenta, zresztą wszystko tu jest chińskie oprócz napędu, który dostarczyła firma Shimano. I cóż, rower w założeniu może służyć na dojazdy do pracy, na rozrywkę taką weekendową. Jeśli chodzi o zasięgi, to rower ten jest też wyposażony w manetkę, którą tu <laughs> widzicie. I na tej manetce to jest jakieś 35-40 km, w zależności od tego, czy jeździsz po płaskim, czy po górkach. Natomiast na wspomaganiu zależy to od wspomagania. No ciężko jest powiedzieć, no między 80 a tam 100 km, ale to przy mniejszym wspomaganiu. System kontroli tego roweru jest prostszy, o tym powiem Wam w kolejnym ujęciu, a za nami macie, co prawda nie widać tego stawu, raczej go słychać, ale piękny staw w centrum Bolesławca, zabytkowy, a po tej stronie mój operator pokaże Wam mury zabytkowe, obronne bolesławieckie, które kiedyś okalały te miasto w całości.
Ok, przemieściliśmy się na Planty Bolesławieckie, na Wiadukt Plaza. To jest taki teren rekreacyjny z mega wielkim skateparkiem. Pokażemy Wam przebitki, jeden z największych w Polsce skateparków. Miejsce, gdzie młodzież tutaj urzęduje na hulajnogach, deskorolkach i tego typu sprzętach, na BMX-ach, bo są też tory i do tego. Za nami wiadukt zabytkowy bolesławiecki, który wielu z Was już widziało, ale naprawdę on robi wrażenie. A jeśli chodzi o Engwe dalej, tak jak mówiłem, jest to rower skonstruowany w dosyć prosty sposób, 250W silnik uruchamiany od czujnika kadencji. I muszę przyznać, że ten rower przyszedł z uszkodzonym tym czujnikiem kadencji do mnie na testy. Nie tyle z samym czujnikiem, co on był źle wpięty, ale Engwe zareagowało w ten sposób, że wysłało nowy czujnik i poprosiło, żebym sam to wpiął. I tu taka mała uwaga, jeżeli Engwe ma zamiar odnieść sukces w Polsce z tym rowerem i zacząć je sprzedawać na dużą skalę, to centrala, którą planują w Jankach, no musi opracować jakiś system, nie żeby ludziom części wysyłać, tylko żeby odsyłać im rowery na serwis w kartonie i żeby te rowery wracały naprawione. Ja inaczej tego nie widzę, chyba że stworzą sieć dystrybucji, co jest jakimś kosmosem w ogóle i mało sobie to wyobrażam, ale jeżeli w ten sposób będą działali, mogą odnieść tutaj, powiedzmy, z takimi rowerami za niewielkie pieniądze elektrycznymi sukces. Jak działa ten cały układ napędowy? Jeżeli czujnik kadencji wykryje obrót, uruchamia wspomaganie na poziomie takim, jak jest zaprogramowany w sterowniku. Masz tu 5 poziomów wspomagania. Pierwsze dwa praktycznie są tak słabe, że ciężko je wyczuć. Trzeci, czwarty, piąty to są pewne prędkości, które możesz też w sterowniku Engwe kustomizować. On ma bardzo rozbudowane menu, ale nie jest one dostępne jakby w prosty sposób. No to trzeba się trochę pobawić z instrukcją obsługi, jest to do ogarnięcia. Natomiast sam system sterowania w czasie jazdy jest bardzo prosty, intuicyjny, jest tu plus minus, włączanie, wyłączanie światła, włączanie samego roweru oraz do włączania tego roweru używamy też kluczyka, który jest tutaj. Sama jazda, jeśli chodzi o taki rower, no to jest to też rower bez takiej struktury typowej ramy i mimo tego, że on jest masywny, on nie jest jakiś super sztywny, bym powiedział. To wynika też z tej wysokiej kierownicy i ten rower pracuje. No jest to też rower z pełnym zawieszeniem, jak widzicie. To są tanie komponenty, gdzieś jakieś no-name'y po prostu z chińskiego rynku. No niemniej jednak na tą chwilę coś tam się ugina i w jakiś sposób to amortyzuje, chociaż przy takich balonach Nie wiem, czy to jest niezbędne, chociaż przy takich fikołkach jak zjeżdżanie ze schodów, no ten damper jakoś tam działa. To może nie jest to Fox, <laughs> ale jakoś to tam działa. To, co jest fajne w Engwe, to jest też pełne wyposażenie, czyli światło przód, tył, LEDowe. Nie jest to jakaś petarda może, jeśli chodzi o moc, ale działa. I ciekawa rzecz, światło stopu z tyłu, które też zobaczycie na przebitce. To mi się w tym rowerze na pewno podoba. Jest też tutaj taki stojaczek, jak go składasz, żeby go oprzeć. Taki, powiedzmy, element metalowy. No jest też nóżka, którą się w takich rowerach używa. Jeszcze raz przypomnę wagę tego roweru, to jest 33 kg. Mogę Wam powiedzieć, że przy takiej wadze wnoszenie tego roweru na trzecie piętro przez kobietę na przykład, czy przez troszeczkę słabszego mężczyznę, w mojej ocenie jest niewykonalne. I dlatego jak myślałem o tym rowerze, co Wam powiedzieć, bo za każdym razem, niezależnie co testuję, czy luksusowe szosy, czy jakieś fajne gravele, czy takie rowery, które też są przecież potrzebne, myślę o tym, jak go przedstawić i jakie on ma cechy po tym, jak się na nim przejadę. I moim zdaniem to jest taki król przedmieści. To jest rower dla ludzi, którzy mają po prostu możliwość wprowadzenia go do garażu, czy gdzieś na niskim poziomie mieszkają, w sensie jakiś parter, czy coś w tym stylu. I po prostu jeśli chodzi o komfort eksploatacji tego roweru, to wtedy będzie na pewno łatwiej i wygodniej. Rower ma też zabezpieczenia w układzie elektrycznym przed ładowaniem zbyt dużym, prądem o zbyt dużym natężeniu. To jest ważne w kontekście bezpieczeństwa ładowania. Ja go ładowałem dwa razy do pełna i jest ok, nic się nie wydarzyło, jest spoko. Bateria ma pojemność 13 amperogodzin. Jest to dosyć duża bateria, znajduje się ona dokładnie tutaj. Układ sterowania i komputerek jest tu, w tym miejscu. Spawy, no to są spawy prawdopodobnie z automatu spawalniczego. W taki sposób spawane są takie ramy. Wyglądają one bardzo solidnie, nie są obrobione. Nikt się takimi rzeczami nie przyjmuje w rowerach za 1300 dolarów. Ma ten rower również bardzo konkretne błotniki, które chronią przed błotem osobę, która na nim jedzie. No i przepotworny bagażnik, mocny, cholernie mocny. Też taka rzecz, jeśli chodzi o ten rower, on może na nim jeździć osoba prawdopodobnie do 150 kg. No to jest, jedzie właśnie pociąg na górze, ale nie szkodzi. No, jesteśmy pod wiaduktem, to i pociągi mogą jeździć. Ten rower, no, mogą jeździć osoby ważące bardzo, bardzo dużo. Siodło jest to siodło żelowe, jakieś takie potężne siodło, nie wymagające absolutnie żadnych wkładek, strojów kolarskich. Możesz na tym jeździć w dżinsach, w komforcie i tak też dzisiaj jeżdżę. Pamiętajcie też o jeżdżeniu w kaskach, bo widziałem niestety testy tego roweru, gdzie osoby jeżdżące na tym rowerze jeździły bez kasku. To jest karygodne. Road racing zawsze będzie za jazdą w kasku i to jest to esencja w ogóle bezpieczeństwa jazdy, również na elektryku jak najbardziej. Co jeszcze o samym rowerze? No pokażę Wam jeszcze, jak on po terenie jeździ, jak sobie radzi. Radzi sobie dosyć sprawnie.
Napęd od Shimano jest przewidywalny, to zawsze działa. Jeśli chodzi o te hamulce mechaniczne, to myślałem, że przy takiej masie roweru i jego możliwościach będzie jakiś problem z zatrzymywaniem się, ale to jest jakoś wyjątkowo fortunnie dobrany hamulec i nie narzekam na niego. Sprawdził go też mój kamerzysta, mówi spoko, no nie jest źle, jeśli o to chodzi. Chociaż są to, podkreślam, hamulce mechaniczne. Pewnie w droższych wersjach Engwe, bo chiński przemysł ma to do siebie, że wariantów zawsze produkuje całą masę. Tak działa chiński przemysł. Chiński przemysł też często zmienia typoszeregi. Mam kontakt, że tak powiem, obserwuję te chińskie produkty w innej branży zupełnie i to są ich cechy charakterystyczne. Cóż, ten rower można złożyć, zapakować do samochodu, ale też mówię, że ze względu na jego wagę nie są to jakieś super komfortowe czynności. Niemniej jednak no, rzesza ludzi lubiących składaki elektryczne rośnie i będzie się je widywać prawdopodobnie częściej na drogach, ze względu na ich wygodę też. No, jest to rower, gdzie nie musisz się specjalnie stroić, jedynie pamiętać o tym kasku i ciśniesz gdzieś na miasto, do pracy, na dojazdy. Tutaj przy tym zasięgu, przy wspomaganiu rzędu tam 80-100 km, no to koszty przejazdu są minimalne. No oczywiście zaraz można powiedzieć, że na analogowym rowerze są zerowe. Jasne, ale nie każdy jest fit i nie każdy, czasami lepiej się poruszać ze wspomaganiem niż nie ruszać się w ogóle. No, takie mam zdanie na ten temat. Taka jeszcze dodatkowa informacja o Engwe. Jest to rower pochodzący z miasta, z którego pochodzi kilka bardzo znanych firm, które znacie chociażby z tego kanału, jak Icon, Trifox, producenci ram karbonowych i osprzętu karbonowego do rowerów, i firma, której sprzętów ja używam na kanale z moimi kamerzystami, czyli firma DJI, producent kamerki sportowej, której używamy, którą wolimy od GoPro tak naprawdę, i producent dronów DJI, które widzicie na naszych produkcjach. I tyle Wam tak naprawdę chciałem powiedzieć o tym rowerze, żebyście mieli uczciwą recenzję na kanale Road Racing. Ten kanał z takich recenzji słynie i tylko takie recenzje będą na tym kanale się pojawiały. Dlaczego? Bo najważniejsi są zawsze widzowie, czyli Wy. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału na koniec. Trzymajcie się z kanałem, dużo ciekawych filmów jeszcze przed Wami. Technika rowerowa to jest moja pasja od wielu, wielu lat. Zagłębiam się w te tematy zawsze konkretnie, żeby dać Wam konkretne i fajne recenzje i przede wszystkim użyteczne, bo takim moim celem jest to, żeby osoba, która wysłuchała tej recenzji, no wiedziała już 90, powiedzmy nawet i 100% na temat roweru czy jakiegoś sprzętu, który był recenzowany. To nie jest taki jest cel tych recenzji i tego się chcę trzymać. Ok, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, pozdro, na razie.